Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, to jest kolejny odcinek, zagrajmy Final Doom Evilution. Evilution sobie tutaj gramy. Dobra, wyjdziemy z, z tych niebieskich drzwi. Tutaj po bokach, tu jest Arachnotron. Tutaj też są jakieś stworki. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić. O, Kakodimon tu się odpalił. Na jego nieszczęście Chain Gun strzela dość szybko, bo on nie był w stanie nic zrobić. I co, mam czerwony klucz. Mogę już teoretycznie iść do exitu. Ta? Tak. Ale mi się to coś nie pasi. E, wiecie, wrócę tu jeszcze. Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to widzieliście, że tam wyskoczyłem w pewnym momencie e, z dziury takiej. Znaczy nie z dziury, tylko z basenu z kwasem, w którym był niebieski klucz. E, no i nie jestem pewien, czy to powinienem był zrobić w taki sposób właśnie, jak zrobiłem. Jestem bardzo ciekaw, czy... Czy to nie było tak, że rzeczywiście można, że trzeba było to zrobić inaczej. Tutaj się coś otworzyło niby. O, to secret jest. Teraz mogę się gdzieś tam dostać. Tam drogę czytam sobie tutaj zapasy pozbierałem. Wow! Tam jest ten arachnotron. Z B F G mu tam strzelimy. O! Nie byłem dostatecznie szybki, żeby tego uniknąć. Moment, polecimy sobie jeszcze raz w takim razie. Jazda tutaj. Z rury ich tu pokaramy. Ojejo. Sam się zraniłem. Bo strzeliłem będąc za blisko ściany, nie? Tak to działa tutaj. Ten im ostro przyżył. O, tam jakiś ranny. Dobra, teraz jeżeli chodzi o tego Arachnotrona, zabijemy go w ten sposób, myślę. Już? No, widocznie tamte stwory go troszkę e, już ten... Troszkę jego życie zbiły, nie? Sekret w sekrecie. Mamy tu apteczkę. Wyrzutnie. Przycisk. Który tak właściwie nie wiem, co robi. E, dobra, no teraz wam pokażę. No właśnie to jest ten basen, chyba że... O właśnie, należało to najpierw wcisnąć. Jakbym tego nie wcisnął, bym nie wyszedł. No to tak jak wyjść nie mogłem, prawda, nie? Yy, ale na szczęście ten skok jest na tym Skulltagu, nie? No to pozwoliło mi, żebym, żebym nie musiał zaczynać poziomu od nowa. Dobra, polecimy do wyjścia w takim razie. Cieszę się, że to znalazłem. Nie lubię tak spraw zostawiać. Entering Mill. Mapa osiemnasta. Mill, czyli młyn. Zaczynamy.
Dobry początek. Shotgunnerowi urwało łeb. Tutaj mamy Spektra. Oj! Kolejny Spekter. Tu jeszcze jeden, oczywiście go zabijemy shotgunem. To są dwie kulki. Czyli co, czerwone drzwi. Tutaj mamy kulkę z nieśmiertelnością i Soul Sphere. Soul Sphere. Ciekawie te drzwi są zrobione. Bardzo mi się muzyka ogólnie podoba. Ale go rozpierdzieliło, ciebie też. Mhm. Tam są Revenanty w klatce. Dobra, tam na razie nie będę szedł. Tutaj kolejny Spekter. Widzę, że ich tutaj porozmieszczali dookoła. W środku zaczynał gracz. W klatce jakby. Sobie zajrzymy. Jakieś zapasy mamy. Tutaj nie wiadomo, jak się dostać póki co. Podejrzewam, że jakieś sekretne windy będą. Tu jeszcze nie zaglądam, ale tutaj nie mogę wejść. Hmm, chyba że naokoło jak pójdę, tam będą jakieś schodki na przykład. Nie ma, tu jest jakiś teleport. O! Przerąbałem, moment. Teleport. I wydaje mi się, że zgarnąłem to, co tu miałem zgarnąć. Znaczy double shotgun tu był. Ale on mi jest niepotrzebny. Bo go już mam, nie? Po prostu. To jest jakiś sekret? A cóż to za miejsce? Tam jest Arachnotron, tam jest Pain Elemental. Więcej niż jeden Arachnotron, przepraszam. O! Mało helta mam, nie przeżyję tego tu. Nie wiem, jak ja się tutaj teleportowałem, ale mniejsza. Z tym. Eee, słabo mi się to widzi, mam mało życia. Czytam save'a. Odkryję ten sekret. No, gdzie ja tu polazłem? Do tego sekretu chcę iść. Ojej, no nie z tej strony polazłem. Dobra, lecimy tam, bez zanudzania. A tu zrobimy tak, odkryjemy sobie to i nie będziemy tu na razie szli. Zobaczymy, co mamy tutaj. Tam jeszcze muszę odwiedzić to miejsce. You need yellow key. A tutaj w dół spadam. To jest to miejsce, które widziałem. To jest mapa, to fajnie. O! Poziom wydaje się dosyć duży. Aha, rozumiem, w którym miejscu jestem. I byłem wtedy.
Jakąś rakietkę im tam puścimy. Dobra, trzeba będzie ich tu wszystkich za- pozałatwiać po prostu. Te arachnotrony też, które tam na dole biegają. I na spokojnie wyzbierać, co tutaj twórcy mapy dla nas przygotowali. No to będzie ciężkie. Boom. To jest B F G, to jest piękna broń, muszę wam powiedzieć. Zajebistego kopa ma. O! No jak widzicie. Oj, oj, ale mnie tutaj cofnęło. No dobra. To jest ten teleport, dobra, zgarnę to, wylecę stąd. Nie sejwowałem, ale w sumie nic nie robiłem, tylko zwiedzałem, no to to nic tam się nie stało. Za specjalnie. Lecimy tutaj i się nimi zajmujemy. Reload. Kolejnego gościa. O, jednym strzałem go zabiłem, bo łepek dostał, nie? Staram się po głowach celu, celować, ale to hitboxy wydaje mi się, że są takie średnie. I to nie zawsze łapie. No tam jeszcze jest. Ojej, tam jest Pain Elemental, którego trzeba jak najszybciej rozwalić. Żeby mi te czaszki pod rakiety na przykład nie wleciały, nie? Czy pod pocisk B F G, bo to, to jest zmarnowany pocisk, nie? Jak się rozwali gdzieś w powietrzu. Bo on niby ma zasięg działania, ale te obrażenia są sporo mniejsze niż jak grzmotnie prosto w cel, nie? To wiadoma sprawa. O, to trzeba tego dobrze zrobić. Bum! Dobra. Mózg na ścianie. To są kolejne arachnotrony, ale mnie strzelił, aż mnie odrzuciło. Tu chyba zginę. To jeden procent healtha, co? No, to tyle mnie było. Jeszcze raz sobie to zrobimy. Tamtego... Ojaj, ale i tak go rozwaliło, to dobrze. Tych tu rozpierdzielę. No, podejdź. Aaaa! Dobra, shotguna został. God damn it. No tu mogą strzelać, co jest denerwujące. Dobra, już nie jest. Tam kolejny arachnotron. Tego z wyrzutni sobie załatwimy. Warto z niej korzystać w takich sytuacjach generalnie. Ej, ta podłoga mnie nie rani, nawet nie wiedziałem. O, to życie byłoby wiele prostsze, jakbym wiedział, że ta podłoga nie będzie mnie ranić. Tu nie mogę wejść jeszcze. Tu widzę niebieski klucz. Nie mam jak go odpalić. To jest jeszcze jeden arachnotron. I apteczka. Bardzo ładnie rozwalony móżdżek. Teraz tak. Tu nie mam jak wbić. No tego niebieskiego klucza z tego co widzę na razie też nie. Ogarniemy sobie, czy w tym sekrecie jakichś apteczek nie ma.
Hmm, gdzie on jest? Tutaj. Może wiesz, coś będzie. Nie, to tylko strategiczne miejsce i tutaj teleport do Rocket Launchera. Rocket Launcher. Dobra, pójdziemy teraz w tamto miejsce, gdzie były te e, zamknięte Revenanty w klatce. To może być dość ciekawie. O! Zdążyłem strzelić. No i nawet rakieta zdążyła mnie dopaść. Ostrożnie sobie tu pounikam. A co to? Baron of Hell. No sorry, nie wiedziałem, że tam jest. Nie miałem prawa wiedzieć. Jako że w to wcześniej nie grałem. <clears throat> Mogę się domyślać, że te Revenanty nie są tu same. No spokojnie ich sobie tutaj wybijemy. O, w ten sposób. I zajmiemy się baronami teraz. Tam widziałem jeszcze jednego. Za kolumną się skampił. O, tam jest. Jeszcze dwa nawet, a nie jeden. Hopla. Przygrzmocimy im tu z rakiet. To jest najlepsza metoda na walkę na takich średnich dystansach. No i pięknie. Czerwona mgiełka. Kończyny w powietrzu. That's it. O, tu mnie gdzieś chain gunner sieka. Jeszcze nie mam pomysłu skąd. Ale się dowiem. Wow! To był Argvile! O! Tam był Argvile normalnie. No wyjdź. Chodź, chodź, chodź. Dobra, rozpadł się. Dobrze jest. Jak najbardziej jest dobrze. W miarę sprawnie mi to idzie. To coś żeśmy sobie odpalili. O! A tu jeszcze jeden Revenant. Jeszcze jeden Baron. Wow! Ale skąd ten Chain Gunner? On strzela ze ściany, no on za ścianą jest schowany. To rzeczywiście prawda jest. A. Chyba już po nim, co? Mam nadzieję. Tutaj tego Argvile'a wypuścimy, ale to sprzedamy mu strzała. Ojej, jego już nie ma, zmień broń. O, za późno. Amunicja zmarnowana, no cóż. Bywa i tak. Nie wiedziałem, w którym momencie dokładnie mam save'a, no i to się na mnie zemściło. Że sobie nie sprawdziłem. Jeszcze tam coś do mnie strzela, no. No dostatecznie dużo rakiet tam posłałem. Co? Tam już nic nie powinno żyć. Jak na mój gust.
Dobra, mam tą, tą dziurę gdzieś. O, tu jeszcze strzela. Bum! To potrzebuję niebieskiego klucza, ale za to mam czerwony już. Także jest ok, możemy sobie ruszyć gdzieś tutaj, rozejrzeć się za e, drzwiami na czerwony kluczyk, bo jeszcze takowych nie widziałem. Tu może nie. Sobie idziemy, przyjemnie gra się tutaj w tego Dooma. Na Brutal Doomie w ogóle frajda jest. Wybaczcie, może taki... E, bo ja wiem. E, o, tutaj jest może na czerwony klucz. Taki cichszy komentarz, no w sensie wiecie, spokojniejszy, bez emocji, ale w takim nastroju akurat jestem. E, liczę, że taki e, styl również wam przypadnie do gustu. Taki troszkę e, taki troszkę, taki troszkę wyprany z emocji, nazwijmy to. O, tutaj coś zjeżdża. Wow. Był ogień. Lecimy jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz! A, się bałem już, że z drugiej strony też będzie, nie? Taki damage bym kolosalny dostał, że ojeja. Śmierć na miejscu, no ale nic. Mm, tutaj sobie przeskoczymy teraz. Wyzbieramy wszystko. Kolejna winda. Miałem żółty klucz. Jeszcze nie mamy. Coś trzeba będzie zrobić, żeby go tutaj zdobyć. Dziwnie, dziwnie tutaj jest. Ale to w tym miejscu, wiecie co? Zrobię save'a i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Doom Evilution.